Witam Was wszystkich po raz kolejny w Kniei, Darz Bór. Zobaczymy, jakie dzisiaj karty nam rozda las. Przepiękna, fajna pogoda. Troszeczkę wieje, ale to nie szkodzi. Także zapraszam Was z miejsca na film. Trzymajcie kciuki, może coś się uda wygrać te karty. Słuchajcie, pierwsze rozdanie już jest. No i powiem Wam szczerze, że jeden zero jest dla mnie. Las rozdał mi przepiękne karty. Trafiłem naprawdę królewskiego pokera. Pokażę Wam tyczunia, która, która tam sobie leży. Koronawirus. Piękną ma koronę. Zobaczymy zaraz z bliska, jak ona pięknie wygląda, prezentuje się. No, jestem naprawdę szczęśliwy z tego powodu, bo lody w końcu zostały po trzech dniach przełamane. Jest tyka, trzeba się cieszyć, także pokazujemy Wam. Ach, te kolory, ten kształt naprawdę są przepiękne. Podniosę już, nie? O, jest moc. I zobaczcie na tą koronę. Przepiękny opierak. Długi bardzo. Mm. Uuu, świeżutki. Coś pięknego. Jest bardzo ładny, masywny. Jak widzicie, ciemne zabarwienie. Odnogi na szczytach już są pięknie wy-, wybielone. A to wszystko dlatego, że jest wilgoć. Poprzez ocieranie się o krzewy, krzaki, drzewa pięknie sobie wybielają. Naprawdę super to wygląda. Coś pięknego.
trzydzieści minut w terenie. Pierwsza tyka, przepiękna. Idziemy szukać do pary. Niech nam jeszcze raz knieja pięknie karty rozda. Zobaczymy, co z tego będzie. Trzymajcie kciuki. Czas na podsumowanie. Las rozdał niesamowite karty w tego naszego pokera królewskiego. Zrobiłem full in w trzydzieści minut. No i proszę Państwa, tyka jest. Piękna korona. Nazwijmy ją koronawirusem. Zaraził mnie niesamowicie ten las. Kolor tyki, jak widzicie, cudeńko. Świeżynka. No nic dodać, nic ująć. Po prostu jest piękność. Trafi do mojej kolekcji, oczywiście na swoje właściwe miejsce. No i mam nadzieję, że znajdzie się do pary, z czego nie zrezygnuję. Na pewno przeczeszę sobie las, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zapraszam Was z tego miejsca do subskrybowania kanału. Wciśnijcie sobie dzwoneczek, będziecie mieli powiadomienia. Wejdźcie, zapraszam Was też na moją e, stronę Leśny Rekonesans, tam jest tematyka ogólnoleśna. Zachęcam Was do tego, bo naprawdę fajne są tematy. No i co, trzymajcie się ciepło i gorąco, bo fajne naprawdę idą temperatury. Pogoda już się wyciszyła. Nieco delikatny jeszcze wiaterek wieje, ale to nie szkodzi. Słoneczko najważniejsze jest, żeby było dosyć ciepło. No i efekty. Także trzymam za Was kciuki. Trzymajcie się. Darz Bór.